Dzień dobry. Witam w kolejnym pięknym, słonecznym dniu. Zobaczcie, ani jednej chmurki. Piękne słońce. Tylko ten wiatr jest niepotrzebny. Wiatr jest niepotrzebny, no ale co zrobić, jak się nic nie zrobi? Tutaj mi pod moją ławeczką wyrósł kwiatek. Takie cudo. Muszę go przesadzić stąd, <laughs> bo nie ma jak do góry iść. Więc dzisiaj muszę przyjść go tutaj przesadzić, żeby się nie zmarnował. I ja myślałam, że tam wszystko wykopałam, a on, nie wiem, może się rozsiał. I ten, trochę popielić trzeba, ale to nie dzisiaj, jak ten wiatr jest. A te moje trawy niebieskie, patrzcie, jak się ładnie rozkwitły. Super rosną, co w zeszłym roku je sobie sama wyhodowałam. Ale tu mam tylko jedną tą trawę? Tu mam tylko jedną. Nie wiem, dlaczego jedną. Może jedną sadziłam? A nie, tu mam jeszcze jedną. No tak coś myślałam. O, mamy oponę do wywiezienia. Raz w miesiącu u nas w gminie można wywieźć opony. I patrzcie, tutaj już taką ma właśnie takie, o, takie już te trawki. No, niby było, że to niebieska, ale do niebieskiej to jej trochę brakuje. No dobra, jedziemy do szkoły. Życzę miłego dnia i miłego oglądania. Jadę już po Laurę. Oczywiście moją drogą, gdzie są doły. Sorry, że tutaj taki ten, ale posmarowałam sobie też taką maścią, bo mi coś tu wyskoczyło i się pozbyć tego nie mogę. No przecież nie będę maski zakładać. Oczy mnie strasznie bolą od tego słońca dzisiaj, masakrycznie. Przyszła mi już folia, ale to chyba wam mówiłam, w sumie to ja już nie wiem. <laughs> I teraz przyszło do mnie do paczkomatu, że mam znowu paczkę, ale nie będę do miasteczka jechać specjalnie, bo jutro jedziemy, to jutro sobie po drodze odbiorę. Nie będę dzisiaj specjalnie już jechała, bo mam nie po drodze. Niech sobie ta paczka do jutra poleży i tak dzisiaj jej nie potrzebuję już w domu mieć. Co chciałam powiedzieć? Jadę po Laurę, przyjeżdżam, no, naszykuję sobie tego grilla, zrobimy sobie później grilla, tak wiecie, pod wieczór już, jak przestanie tak wiać. Ale nie będę robiła tego zwykłego grilla, tylko chyba elektrycznego zrobię. On się szybciej robi. Paweł pojechał na 14 do pracy, jedzie przede mną. Ja jadę za nim. Zawsze jeżdżę drugą stroną, a dzisiaj mówię, pojadę tą stroną za nim. On jedzie prosto, potem ja odbijam do szkoły.
I jego nie będzie, to nie chce mi się, wiecie, rozpalać tego dużego grilla na parę tam rzeczy, bo to się nim rozpali, to nim zażywie będzie, to trochę potrwa. To jak wiecie, na większą ilość to się opłaca, a na tak jak dla nas, dla dzieciaków i dla mnie to się nie opłaca w ogóle. Mamy elektrycznego, wiadomo, nie ten sam smak, co z takiego grilla tam z ognia, tak? Ale niech będzie już tak, jak jest. No, bo mówię, nie warto ani ogniska robić, bo na ognisku to tam się parę rzeczy też nie zrobi. Więc zrobię elektrycznego i tyle. A póki co to jadę i widzimy się później. Ten dzbanuszek chciałam Wam pokazać, bardzo fajny. Tutaj Laura się obsłużyła, nalała wody, dała, widzicie, miętę, cytrynę, zrobiła taką wodę. Kranik jest, co ja tu mam brudne. I słuchajcie, leci fajnie woda, więc no, fajne, bo szklany będzie lepiej umyć, no jak za 15 zł z promocji, to super, no, się prezentuje. I jeszcze to Wam chciałam pokazać, bo tutaj umyłam. To umyłam, bo to trochę śmierdziało, powiem Wam, takim plastikiem. Ale to jest bardzo fajne, bo patrzcie, na przykład takie są te trójkąciki i one są wyżej, prawda? No właśnie jak się kładzie szklankę na przykład, no to się kładzie na tym i ta woda ścieka tutaj w te rowki i wiecie, ta woda nie dotyka jakby tej szklanki, tak? To obciekuje sobie wszystko i zostaje na tym. I tutaj już taka sucha szklanka wtedy jest, czy ten, czy tutaj dzbanek, czy ten. Fajne, bo wiecie, nie dotyka tego i jakby tak fajnie się od spodu, jest przewiew od spodu i się podsusza. Więc powiem Wam, że promocja super. I szczerze Wam powiem, nie wiem do kiedy, czy mogę wziąć jeszcze, bo skorzystać raz ja z tej promocji na moją kartę, bo jakbym była w Biedronce, ale ja dopiero będę w poniedziałek, nie wiem, czy to będzie obowiązywać, muszę poczytać. Bym sobie naprawdę jeszcze ze dwa takie kupiła, bo jest bardzo to fajne. Ja już wyniosłam sobie tutaj na taras basen, który będziemy dzisiaj rozkładać. Wieje niesamowicie. Taras Wam pokażę, jak zrobię. To Wam pokażę, bo mi pozwiewało, to pościągało. Nie przymocowałam tego, ale basen będziemy dzisiaj rozkładać, żeby był porządek. Ale nie będziemy lać dzisiaj wody, bo trzeba go od środka dobrze umyć. On był myty na zimę, ale mimo wszystko trzeba go umyć, wyszorować. To nie jest takie hop siup, ale chciałabym, żeby on już stał, żeby tam zrobić porządek, żeby po prostu stał w docelowym swoim miejscu, a potem przy wolnej chwili będziemy go myć i będziemy lać wodę, bo jak ma być ciepło już, no to niech się ta woda powoli w nim grzeje, więc idziemy się wziąć za robotę. My już gotowe, robimy sobie grilla.
Co my tutaj mamy? Pieczarki pokryjam, będziemy sobie smażyć. Kiełbaska i kaszanka. Wzięłam więcej, bo jak Paweł przyjdzie z pracy, to sobie zje, najwyżej sobie odgrzeje. Te gotowe boczki. Tu mamy tą kiszkę taką, oj Laura, kiszkę taką ziemniaczaną. Czekaj, musimy, bo ja przesunęłam ten stół, a go nie ustawiłam. Kiszkę taką ziemniaczaną kupiłam w Biedronce, pokazywałam wam chyba w którymś vlogu. To ją usmażymy na grillu. Tu mamy ten serek camembert, ogóreczki małosolne. Robiłam, słuchajcie, wczoraj w folii, w torebce, tak jak wiecie, tak jak zawsze. Przepis tam gdzieś na kanale jest, bardzo dobre są. Rano robicie, wieczorem macie, albo robicie wieczorem i rano macie. No, dobrze powiedziałam. Pomidorek, bułeczki z masłem, bez niczego, bo Laura to nic z niczym nie zje. Będziemy sobie piekły. Tutaj jest woda z cytryną i z miętą. Super to jest takie, nie Laura?
Mhm. Tylko szklane.
Na ten no szklane, ale super jest, naprawdę. Kupcie sobie to pod nadwór czy coś superowe, tylko to trzeba inaczej postawić, żeby można było sobie kranik ten lać. Kubeczki i mamy piwko. Takie, słuchajcie, kupiłam brzoskwinia z mandarynką 0%.
Ja też będę mogła?
No to może spróbować, bo to ma 0%. Taka, wiecie, bardziej orężada. No i co? No i zaczynamy grillowanie. Dla taty zostawimy. Co zostanie, to będzie dla taty. Poduszeczki, zobaczcie sobie, położyłam. Fajnie tutaj pasują. Akurat normalnie wymiar na te krzesła. Nie wiem, skąd ja mam te krzesła, nie pamiętam skąd je mamy, ale mamy dwie sztuki takie. Tutaj też, tak.
Jak na ulał.
Jak co?
Jak na ulał.
Tak, akurat tak na wymiar pasuje. No i co? Grill się rozgrzewa, no ale będziemy robić elektrycznego. Tu mamy kabel, tu się już grzeje. On już jest wiekowy, więc on nie jest brudny, on już jest taki, no nie domyje się tego. I no bo wiecie, jesteśmy sami, to nie będziemy tutaj piec nie wiadomo co i robić na tym, na grillu tak naprawdę, bo to męska robota jest, nie dla kobiety. <laughs> No, więc tutaj się naprawdę fajnie usmaży, a z tego naprawdę bardzo fajnie wychodzi. Mam już folię i będę robiła później oczko, ale najpierw obiado, kolacja. Siedzimy sobie już ten, robimy grilla, już się robi. Pojemy i biorę się za te oczko. Sobie ten porobię, nie wiem, prześwietla mnie, wiem, że mnie prześwietla, ale co ja zrobię, jak nic nie zrobię, bo tu bije słońce, powinnam wziąć w tym kierunku. O, teraz to mnie widzicie w całej okazałości. Właśnie, ale stół wzięłam na tą stronę, bo jest tam ten.
Cień po prostu.
Bruno.
I jest z nami Bruno, wszystkie psy i w ogóle. Bruno, wyjdź stąd!
Bruno!
No, zrobi się ten grill. Ja sobie przyniosłam mój tron, fotele, mamy takie fotele. One są bardzo fajne, z pokrowcami, ale pokrowce już są, wiecie, no te fotele mają, powiem wam,
Zabieraj krowę.
Amelka chyba jak się urodziła, to kupiliśmy te fotele. Słucham?
Bruno.
A, zabieraj tą krowę, Bruno. Dwa takie fotele kupiliśmy. Jeden taki dwa fotele, takie zwykłe do siedzenia. Jeden taki fotel, gdzie się, one się też rozkładają, wiecie, tu za ten i można się położyć. Dwa takie fotele. Jeden fotel taki kupiliśmy to w Leroy Merlin wtedy. Wiem, że to się inaczej wymawia, ale ja tak mówię. Jeden taki fotel kupiliśmy, taki sam jak ten, tylko ma podnóżek, że jak się rozkłada, to można poleżeć i nogi wyprostować. Taki, wiecie, foteloleżak. I jeszcze do tego mamy taki leżak, typowy leżak. Leżak jak leżak, taki zwykły po prostu leżak. To taki komplet, co jakiś kupiliśmy, to pamiętam. Nie, leżak to ja już miałam, jak byłam w ciąży z Amelką, bo ja pamiętam, jeszcze mam filmy, zdjęcia, jak grillowaliśmy z rodzicami moimi, ja z takim brzuchem wielkim leżałam, w upał taki na tym leżaku, to już tak, ale krzesła chyba potem dokupiliśmy, jak się Amelka urodziła. Tak mi się coś kojarzy. Więc już ładnych parę lat mają, w miarę się dobrze trzymają. Były drogie, bo tanie nie były, ale 15 lat mają i naprawdę spoko są. Co prawda te poduszki, ja je czasami piorę, znaczy czasami, no piorę je. Do pralki ich nie wrzucam, nie, tylko tak wiecie, gąbką albo szczotą, tak po prostu zmoczę, wyszoruję i spłuczę. Bo do pralki to one są takie, one są dosyć sztywne, że ciężko by do pralki je wrzucić. Ale są dosyć wypłowiałe już, no bo już wiecie, no na słońcu zawsze stoją całe sezony, przez tyle lat, na cały sezon. Jak deszcze są, to ja je chowam do domu, jak jest deszcz, a tak to stoją na dworzu, to nawet tych gąbek jak słońce czy coś, no to wiadomo, że wypłowieje od słońca już tyle lat. Ale nie mają dziury, nie mają przetarć, więc nawet nie mam zamiaru tego zmieniać. Mam takie tutaj na krzesło się tutaj zaciąga taką gumkę, ona trochę rozciągnięta już jest, ale to się jeszcze trzyma fajnie. I nie widzę sensu, żeby to zmieniać, one są o coś takiego. Jeszcze w tym roku ich nie prałam. Może je w weekend właśnie przepiorę, przepłuczę i będzie, no i będzie dobrze. No dobra, to tyle na obecną chwilę. My sobie tego grilla robimy, a potem bierzemy się za oczko. Bruno, na grilla przyszedłeś? Bruno, Bruno.
On z tą zabawką siedzi jak niemowlę. A, puściłeś? Gdzie masz krówkę? Pokaż widzom, jaką ty masz krówkę swoją. Pokaż widzom. Brunek. Bruno. Gdzie masz krówkę? Tu masz. Daj krówkę, daj. Ojej. Poczekajcie. O, tą stroną będziecie lepiej widać. Z krówką przyszedłeś i co, mamy się bawić? Bawić się będziemy krówką? Brunek, rzucić ci krówkę? Tak? A rzucić ci, tak? Rzucić psu krówkę? Ajoj. No, Bruno. A tutaj jest Misiek, Sonia i za Amelką siedzi Białasek. Napłakał się, namiauczał, namiauczał i przyszedł w końcu. A wy na co czekacie?
Na grilla.
Na grilla? Halo? <laughs> Ajaj, ajaj. O, o. Ojej. Jak ci dobrze na słoneczku.
O, tutaj też coś ma.
Pogryź się z jakimś kotem. Białasek. Zobacz, Sonia przyszła cię ukochać. <laughs> Tak, Sonia, przyszłaś go ukochać? O, miał. <laughs>
To jak go przestanę głaskać, to on miauczy.
Miał, żebyś go głaskała.
Tak.
O. Najadł się. Obiad zjedli, znaczy obiad o kolacji już dostali. I teraz o, gwiazdorzy tutaj. <laughs> A czekaj, podejdę bliżej.
No słuchaj.
No, oczywiście, jak ja przyszłam z kamerą, to nie będzie miauczał. Nie za dobrze ci? Nie. Ojej. Pogłaskać cię, Amelka, pogłasz kotka. O tak, tu po brzuszku, tak mu dobrze. <laughs> Jeszcze? Ale ja też bym tak chciała, wiesz? No. A ty, Sonia, co? Zazdrosna jesteś, tak? A Amelka, mnie też podrap.
Au! Zobacz.
Ja też chcę.
No to ona też chce na huśtawkę.
Ja też chcę na huśtawkę, no.
Nie.
Mogę, mogę. <laughs> O, i jest Sonia na huśtawce, też się będzie bujać.
Dobra, chodź.
Jak weekend, to weekend dla wszystkich. No, nie tylko dla nas, prawda, Sonia?
A ja nie mam miejsca teraz. No.
No to musisz, Amelka, sobie na trawce usiąść, jak nie masz miejsca. No i będą się teraz tutaj całować i miziać.
Grill się robi. Faktycznie Amelka miała rację, bo tak wiało. Ja mówię, coś się robi, robi i się nie chce zrobić. Bo wiatr wiał i to się słabo rozgrzało. Amelka mówi, chodź, postawimy ten hamak. Wiecie, taką zaporę zrobić od tego, od wiatru. I faktycznie postawiłyśmy. I aż słychać, jak to wszystko skwierczy i dopiero się teraz robi. Bo ogólnie na tym grillu to bardzo szybko się wszystko robi. A tu jakoś tak siedzimy, nic nie słychać, nic się nie dzieje. A to wina wiatru. No, teraz to słychać. O, wszystko się smaży i zaraz będziemy jeść. I tyle. Już zajadamy. Już szaszłyki zjedzone. Teraz czas na serek, camembert.
Chleb tu jest.
Gdzie? Co ty gadasz? To się rozpuści, bo to jest z ziołami. <laughs> I zajadamy. Chlebek się piecze. Tak, Laura?
A tutaj co to jest? Takie żółte?
Tutaj jest, to jest właśnie zioła, bo ja z ziołami kupiłam. No więc talerze brudne, jak to przy grillu. Przyszła mi, słuchajcie, folia do oczka. No, tam jest etykieta z drugiej strony, ale tutaj ten odpakujemy i zobaczymy teraz, czy mi to starczy, czy mi tego nie starczy. Grill niech się robi, a ja, bo jestem ciekawa bardzo. Basen rozłożony, zamontowany, wszystko. Wiadomo, on był myty na jesieni, ale po zimie trzeba go jeszcze dobrze umyć specjalnym takim preparatem do czystości. Zawsze co roku jeszcze myję na lato. Kupimy jeszcze różne takie te chemiczne rzeczy, no wiecie, chlor i tak dalej, żeby tej wody nie wymieniać. Tu trzeba wszystko pomyć, posprzątać, ale już stoi na swoim docelowym miejscu, tutaj, gdzie ma stać, więc spoko loko, jak to się mówi.
O, tam pompa jest.
Tutaj leży pompa, to już jutro sprzątniemy. No i tutaj jeszcze jest ta folia, którą rozkładałam właśnie na te oczko i ją wrzuciłam tutaj, żeby wiecie, nie zwiało i tak dalej.
No,
Jest, okazało się olbrzymia. Większa niż przypuszczałam.
jest wielka jak na basen taka.
No, bardzo duża jest. 6 na 4, a jest naprawdę bardzo duża. No i to tak wygląda. Pojedli, popili. Zadowolone brzuszki. Jestem wykończona. Odpakowałam folię. Przymierzyłyśmy z Amelką sobie tą folię na to oczko. Powiem Wam, że miało być dotąd. Tu. Tak jak ten zarys jest głęboko, do tej głębokości tutaj. Ja tą folię przymierzam, a ta folia jest olbrzymia. 6 na 4. Ale mówię, wiecie, w dół, na boki, to tamto. Okazuje się, że oczko będzie 2 razy większe niż się spodziewałam. Zaczęłam już darninę Skopałam. Tu już ładuję na taczki, bo na tamtą kubkę ziemi nie daję rady. Na taczkę. Jedną wywiozłam, tu już zostawiam to dla Pawła, nie dam rady. Jutro wieczorem, jak wrócimy, to będzie mi po prostu, ja będę ładować, on mi będzie woził najwyżej. Albo mi wykopie. Zobaczymy. I co? Miało być takie. Będzie takie. Ale tutaj nie będzie aż tak głęboko. Tam będzie najgłębiej w jednym punkcie. Tutaj już nie będzie aż tak bardzo głęboko. Ale no, będzie większe i jeszcze chyba tutaj, gdzie Sonia leży, taki będzie załóg. Ale to jak się folię przymierzy, zobaczymy, ile wyda folii. I tutaj mi się wydaje, że tak jak Sonia leży, to jeszcze, o, jeszcze takie półkole się zrobi. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. No ale co, na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Zapraszam na jutro. Kończę tego vloga. Wystarczy na dzisiaj. Ja jeszcze troszeczkę pokopię, bo to już jest prawie 20. I zaczynamy jutro nowy dzień, więc do jutra. Pa!